Witam, pozdrawiam w kolejnej odsłonie nowy projekt Ludmiły. Tym razem przedstawiam dwie Ludmiły konwersje na P K P. Jedna jest konwersja w ogóle na to P K P i to jest jedyna lokomotywa, której używam nazwy nie B R żadna, tylko L T Z T sto dziewięć. Tak jak pod taką nazwą została wyprodukowana. A taką lokomotywę kupiłem, taką konwersję na P K P, ktoś sprzedawał. Że nie była droga, to sobie wziąłem. Miałem w planie też w ogóle ją przemalować, ale barwy P K P mi się spodobały i zostawiłem w oryginale sobie Ludmiłkę. Także taką, ktoś już tak już sobie ją namalował i tak se sprzedał. A druga Ludmiłka to akurat była taka żółta, czarno-żółta. Ona była taka sama jak tutaj, co jest. Taka żółta była. I kolega Daniel mi ją przemalował na moją prośbę na P K P Intercity. Jego malowanie przepiękne. W ogóle Daniel to lokomotywy bardzo świetnie maluje. Mimo że z tego co mi gadał takimi farbami jak ja, ale niestety mi tak precyzyjnie to nie wychodzi. Ani żadnych zacieków to nie ma. Nie wiem, czy on tam odtłuszcza te budy, czy nie odtłuszcza, no nie wiem. Jak on to robi, że mu tak to fajnie wychodzi. <clears throat> Te malowania. No mi tak idealnie nie wychodzi, ale też maluję. Także tutaj przedstawiamy sobie dwie konwersje na P K P. Tu akurat mam, robię sobie wagon Berlin Warszawa Express w wersji jeżdżącej. Jest to oklejona buda od tego. Widzicie, buda gazetkowca przecięta i rozszerzona, bo wagon jest dłuższy od gazet-, gazetkowca normalnego o pięć centymetrów. To musiałem go przeciąć na pół i po prostu go tylko rozszerzyć. Okleiłem ten wagon, bo to będzie wersja jeżdżąca. Także mi został jeszcze, tutaj mam przygotowane szkieleciki na dach. Będę dach jeszcze oklejał i te tą drobnicę na dachu i z przodu. No, wersja jeżdżąca będę miał. No ale dzisiaj to tematem są Ludmiłki. Także bardzo fajnie pomalowane. Tylko tak wspomniałem, tą już taką kupiłem na, na Allegro. Ktoś wystawił w takim stanie, w takim malowaniu, konwersja na P K P. No a tutaj, tak jak wspomniałem, kolega Daniel pomalował. No zaraz zobaczymy w ogóle je w jeździe.
Także tamta budowa już wyschła. Yy, naklejki wodne, można powiedzieć, jak dobrze pójdzie, będą dzisiaj do odebrania, jak nie, to jutro już na pewno. Ale nie wiem, czy zdążę ją okleić i zrobić, bo to trochę tego jest. A muszę do Warszawy jechać w piątek i to nie wiem, czy zdążę. No ale jak nie, to po niedzieli będzie już Ludmiłka. No ale jeszcze tak i tak, zanim tą Ludmiłkę pokażę nową, <clears throat> nowy projekt, to i tak w pierwszej kolejności jeszcze mi zostały do pokazania dwie Ludmiły. I po pokazaniu tych dwóch Ludmił to potem już po prostu tylko czekać na pojawienie się tej nowej Ludmiłki, nowe malowanie. Także bardzo lubię te lokomotywy, bo są wielkie, duże, tak wspomniałem. Także elegancko. Dobra, no to na razie, a czy nie na razie, bo spotkamy się teraz na makiecie kolejowej i dwa tabory P K P pojadą. Także na pierwszy rzut pójdzie sobie Ludmiłka w malowaniu P K P L T Z D sto dziewięć. No to lecimy.
Także bardzo ładne malowanie w barwach P K P. I tutaj mamy trzy kartonowe wagony i wszystkie trzy są wydawnictwa Answer. Te dwa wagony były w zestawie razem z M dziesięć, a wagon pocztowy był sam. Ale w takim składzie fajnie się prezentują.
To na razie, do następnego spotkania.